Dzisiaj jestem miłością. Kocham i jestem kochana. Dziś otwieram się na uczucie miłości bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Jestem gotowa. Wiem, że mogę przyjmować i dawać miłość. Przyciągam miłość do mojego życia i ona przychodzi. Miłość jest wszędzie. Miłość otacza mnie. Czuję miłość w sobie. Dziś mam w sobie miłość, cierpliwość i zrozumienie. Każdemu, kogo dziś spotykam, wysyłam życzenia miłości i szczęścia. Wszyscy jesteśmy połączeni, jesteśmy jednością, a moja miłość powiększa miłość innych ludzi i mój świat staje się pełen miłości.